Przedstawia nową propozycję.
Odplamiacz jest dobry do wszystkiego. Jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Potrzebujesz dwóch rodzajów acze. Nic nie usuwa skuteczniej plam z białych rzeczy niż to acze. I nic nie jest bezpieczniejsze w walce z plamami na kolorowych i delikatnych tkaninach niż acze delikatne.
Rodzina Acze. Bezpieczny sposób na plamy.
Te nowe tusze nie rozmazują się, dlatego możesz pozwolić sobie nawet na takie chwile zapomnienia.
Trzy nowe tusze do rzęs. Max Factor polecany przez profesjonalistów.
Jeżeli ze wszystkich rzeczy na całym świecie twoje dziecko najbardziej kocha cukierki, a ty na całym świecie najbardziej kochasz swoje dziecko, daj mu Nim dwa. Cukierki z prawdziwym sokiem owocowym, które twoje dziecko uwielbia i z witaminami, których potrzebuje. Nim dwa. Łakocie i witaminy.
Tylko najlepsze ananasy, pędy bambusa, przyprawy, zioła i papryka są wystarczająco dobre dla sosów Uncle Ben's. I dla ciebie. Uncle Ben's. Doskonały za każdym razem.
Tang jest super! Zupełnie jak świeża pomarańcza.
O nie. Kochanie, skoczysz do sklepu?
W tym stroju?
Tato, Tang nam się skończył.
Tang. Smak świeżych owoców.
Mamo, jesteś wspaniała!
Tang. Smak świeżych owoców. Dzień dobry! Pora wstawać!
Hej, obudź się! Z płatkami Nestle dzisiaj zacznij dzień.
Tu piracka telewizja. Teraz promocja płatków Nestle. Kto je płatki wygrywa ekstra nagrody za dwa kody. Aha! Wyślij dwa kody, a wygrasz nagrody.
Ponad dziesięć tysięcy.
No.
Są pysznie opieczone, mają witaminy i żelazo. Płatki Nestle Cornflakes energii ci dodadzą.
Więc razem chrupmy je! To świetny sposób na udany dzień.
Nestle Cornflakes to samo zdrowie.
Teraz mam czas tylko dla siebie i dla mojej ulubionej pani domu oczywiście. W tym numerze drugie spotkanie z naszymi czworaczkami. Madzia i Wiktoria są już w domu. Jak urządzić mieszkanie w egzotycznym stylu oraz wspaniały prezent, naklejki nie tylko dla uczniów. Pani domu.
Jak dobrze z nią razem być.
Osiemnastoletnia dziewczyna marzy o karierze dziennikarki. Jest przekonana, że w szkole rządzonej przez męskich szowinistów nie ma szans przebicia. Chyba że zmieni płeć. Chłopak odrobinę inny. Wieczór pełen dobrej zabawy. Już dziś o dwudziestej trzydzieści pięć. Tylko z nadajników naziemnych.
Opowieść o wielkiej miłości, która zmusza do dramatycznych wyborów. Historia, która podbiła serca wielu naszych widzów. Od trzydziestego sierpnia na dalsze losy Eleny, Marii Eduardy oraz mężczyzn ich życia zapraszamy od poniedziałku do piątku o piętnastej czterdzieści pięć.
Pluszowy, słoneczny misio Pysio. Przecież ty jesteś pieseczkiem. <laughs> Pieseczkiem Basiuni.
Już od września w Polsacie.
Nowy krem Nivea Soft sprawi, że moja skóra stanie się gładsza? Nie, nigdy w to nie uwierzę. O, nowy krem Nivea Soft. Jak szybko wnika w moją skórę. To wspaniałe, jak, jak ciepły letni deszcz. Taki świeży dotyk. Nivea Soft to zupełnie nowe doznanie. Moja skóra wchłania go szybko i od razu staje się gładsza. Już nigdy nie powiem nigdy. Nowy krem Nivea Soft jak ciepły letni deszcz.
Już od samego rana potrzebujesz ochrony. Aktywny system dezodorujący i inspirujące, egzotyczne zapachy. Jeszcze więcej świeżości. Ochrona, jakiej potrzebujesz. Zapach, który kochasz. Przez cały dzień. Fa.
Niezwykle świeży smak herbaty Saga to prawdziwa przyjemność każdego dnia. Saga zawsze zachowuje swój świeży smak dzięki specjalnemu foliowemu opakowaniu. Teraz także w opakowaniach po sto torebek.
Higiena jest dla mnie bardzo ważna, zwłaszcza w toalecie. Są kostki toaletowe, ale ich uzupełnianie jest bardzo niehigieniczne, a świeży zapach szybko znika. Ale teraz jest nowość. Bref, pierwszy żel do W C. Idealny do powtórnego napełniania, doskonale higieniczny. Pachnie wyjątkowo ładnie i długo. No i ma aktywne substancje antybakteryjne. Hmm?
Bref daje poczucie bezpieczeństwa. Żel do W C i żel do czyszczenia urządzeń sanitarnych Bref. Tylko zdezynfekowane jest naprawdę czyste.
Myślała, że może zatrzymać płatki Goldflakes tylko dla siebie, że nikt nie zauważy. Ale zapomniała o jednej ważnej rzeczy. Doskonały smak Goldflakes, delikatnych, chrupiących płatków w złocistej miodowej polewie z orzeszkami, kusi tak bardzo, że nie da się tego ukryć.
Goldflakes?
Jeśli chcesz zatrzymać wyjątkowy smak Goldflakes z miodem i orzeszkami tylko dla siebie, pamiętaj, tego nie da się ukryć. Nestle Goldflakes, tak pyszne, od razu widać.
Daj mi też chcę. Nie dam. Danonki, danonki, tak proszę. Nie. Żebyśmy rośli, danonki daj. Nie dam. Danonki to zdrowe, Owoce i wapń. Petit Danon da ci prawdziwe owoce, wapń i białko, byś rósł zdrowo. Petit Danon. Masz to dla ciebie. Danonki, Danonki. Rośnij zdrowo.
Dezodorant Nivea daje mi pewność i skuteczną ochronę przez cały dzień, a dzięki zawartości alantoiny łagodnie pielęgnuje moją skórę.
Ja również potrzebuję niezawodnej ochrony, dlatego używam dezodorantu Nivea dla mężczyzn, który przez wiele godzin gwarantuje mi pewność i uczucie świeżości. Dezodorant Nivea, skuteczna ochrona i delikatna pielęgnacja, również w sztyfcie i w kulce.
Sztos tylko w Polsacie już szóstego września o godzinie dwudziestej. To film, w którym Cezary Pazura i Jan Nowicki zagrali rolę dwóch oszustów naszych rodzimych cinkciarzy. Ich zabawne perypetie rozbawią z pewnością wszystkich, przypominając trudne czasy P R L u. Nagrodą w naszym konkursie jest wspaniały rodzinny samochód z poduszką powietrzną dla kierowcy, wspomaganiem kierownicy, elektrycznie opuszczanymi szybami, światłami przeciwmgielnymi i relingami dachowymi. Razem z samochodem otrzymają Państwo roczny zapas degusty królowej przypraw. Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć sześćset i odpowiedz na pytanie. W którym z seriali Cezary Pazura gra główną rolę? Życie jak poker, Miodowe lata, Trzynasty posterunek. Pamiętaj, masz szansę wygrać rodzinny samochód. Losowanie już szóstego września o godzinie dwudziestej trzeciej piętnaście. Szczegóły w gazecie Telewizji Polsat na stronie siedemset czterdziestej trzeciej.
Droga do sławy jednej z pierwszych gwiazd wczesnego rocka Ritchie Valensa. Wspaniała muzyczna kariera, rzesze fanów i nieoczekiwany kres marzeń. La Bamba w niedzielę piątego września o dwudziestej pierwszej. Tylko z nadajników naziemnych. Ona opiekuje się zwierzętami w cyrku. On jest renomowanym ortopedą. Pewnego dnia los łączy ich drogi. Od trzydziestego sierpnia cztery razy w tygodniu romantyczna opowieść o Kopciuszku przeniesiona w magiczny świat cyrku. Paloma. Sekrety rodzinne.
Jakich zabaw zabrania ci mama?
Nie mogę wchodzić do betoniarki i do psiej budy.
Macie co chcecie, czyli najlepsi na świecie.
W życiu nie widziałem czegoś podobnego.
Idź na całość.
Kocham życie i świat, kocham ciągle i ciągle od nowa.
Rozrywkowy weekend w każdy weekend tylko w Polsacie.
Co poza tym?
Giovanni Bellarte prezentuje nowy zestaw biżuterii. Kolia stworzona z parunastu złotych kwiatów rozbłyskujących pięknymi cyrkoniami ozdobi twoją szyję jak egzotyczny naszyjnik. Bransoleta zakwitnie na twojej ręce jak wiosenna łąka. Kolczyki przypomną ci pokryte rosą kwiaty jabłoni. Biżuteria pokryta grubą warstwą dwudziestoczterokaratowego złota pozwoli ci zabłysnąć w biurze, a na przyjęciu wieczorem najprostsza sukienka stanie się wyszukaną kreacją.
Co najczęściej decyduje o tym, czy biżuteria nadaje się do noszenia? Cóż, tym czymś jest oryginalność i pomysł. A w tym przypadku widzimy komplet biżuterii o wzorze bardzo rzadko spotykanym, oryginalnym, przez to fascynującym. Stąd każda część osobno, jak i całość, a także kombinacje poszczególnych części kompletu pozwalają za jednym zamachem być oryginalną, inaczej ubraną. Jednym słowem, unikalną.
Złote kwiaty inkrustowane cyrkoniami, przepięknie dobrane proporcje ciepłego blasku złotej powłoki, kolczyki i kolia harmonijnie łączą w sobie prostotę i bogactwo. Kolia, bransoleta i kolczyki, każda część naszego zestawu ubierze cię w pracy, zaś wieczorem na przyjęciu, na balu lub weselu skupi na tobie pełne zazdrości i podziwu spojrzenia obecnych. Komplet biżuterii Giovanniego Bellarte składający się z kolczyków, bransolety i naszyjnika w promocyjnej cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przy zamówieniu podaj numer katalogowy widoczny na ekranie. Zamów, zadzwoń zero sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwieście.
Jezioro Marzeń. Kultowy serial dla młodzieży. Od czwartego września zapraszamy na nowe odcinki. Dalsze losy czwórki nastolatków z przedmieścia Bostonu zobaczycie tylko w Polsacie. Jezioro Marzeń. Prosimy o odbiór z nadajników naziemnych. Dziki Zachód, jak w słynnym westernie Siedmiu Wspaniałych. Siedmiu rewolwerowców wyjętych spod prawa chroni bezbronnych Indian przed napadami zdecydowanych na wszystko bandytów. Siedmiu Wspaniałych. To oni stanowią prawo. Od piątego września niedzielne popołudnia pod znakiem westernu. Polecamy!
Giovanni Bellarte przedstawia nową propozycję unikalnej biżuterii. Kolia, bransoleta i kolczyki. Ale uwaga, to nie jest tradycyjna biżuteria. Naszyjnik. Połączyliśmy tu białe i żółte złoto. Zaś w rozetach pokrytych białym złotem osadziliśmy cyrkonię. Podobnie zaprojektowaliśmy bransoletę. Kolczyki są uzupełnieniem bransolety i kolii, tworząc z nimi harmonijną, lekko ekstrawagancką i emanującą siłą całość. Kolię lub kolczyki, każdą część naszego kompletu pokrytego grubą warstwą dwudziestoczterokaratowego złota, możemy nosić osobno. Całość możemy założyć na wielkie bale i przyjęcia.
Drogie panie, biżuteria musi zdobić kobietę. Ona jest po to, żebyśmy były piękniejsze. I nie każda biżuteria się do tego nadaje. Komplet Giovanniego Bellarte jest wyjątkowy. To jest biżuteria, o której można powiedzieć, że zdobi kobietę, określa jej pozycję, wzbudza dla niej szacunek i zainteresowanie. Jest to komplet uniwersalny, nadaje się do każdego typu kobiecej urody. Jest po prostu bardzo kobiecy.
Masz więc szansę oczarować wszystkich swoją kobiecością, na co dzień zakładając